<laughs> Idziemy, idziemy. Schodzimy szlakiem w dół. Właśnie.
Pa! Pan mówił, że my się cykaliśmy na Słowacji, a pan się tu cyka.
Ja się nie cykam, proszę pana. O, o, brawo. Dokładnie. Świetna droga. Dla świetnych eksploratorów. Ech. Dobra. Idę. Jestem. Jestem. <laughs> Haha, udało się. Proszę, stamtąd żeśmy zeszli. O jest. Ale to nie jest jeszcze zejście w dół niestety. Po jakimś szlaku idziemy. I ten szlak nas oczywiście. No, oczywiście. He, idę naokoło. Można powiedzieć, że jest jednym słowem dobrze. A dwoma słowami niedobrze. Świetnie. Dobra, schowam aparat, bo żal mnie aparatu. O jest, jeszcze z górki schodzimy. Super. No świetnie. Proszę, no idziemy, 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 trudno.
Powoli idziemy.
Do widzenia się z Państwem.